Witajcie kochane dzieciaki. Dzisiaj idziemy do kolejnej rodziny. Zobaczycie, że oni zrobili coś wspaniałego. Zaprosili również gości, koleżanki i kolegów, abyśmy mogli się pomodlić razem. Dzisiaj przed nami tajemnice światła. Kochani, dzisiaj gościmy w bardzo pięknej rodzinie. Rodzina Łądków zaprosiła nas, ale też zrobiła coś jeszcze więcej. Zaprosiła swoich przyjaciół. Zobaczcie, chciałabym Wam przedstawić po imieniu, kto się dzisiaj modli, prosząc też oczywiście Was, żebyście Wy w komentarzu napisali Wasze imiona, kto się z nami modli po tamtej stronie. A tutaj dzisiaj mamy Waldka, mamy Justynę, małą Łucję, która jest bardzo dzielna. Obok mamy mamę Małgosię z Rozalką i z Michasią. Tutaj mamy Antosia, Franka i mamy mamę Marzenkę z synem Jankiem. Dzisiaj będziemy się modlili pierwszą tajemnicą światła, dlatego poproszę teraz głowę rodziny, Waldka, żeby zapalił świecę. Mam nadzieję, że Wy w domach również to zrobicie. I otwieramy już nasze serduszka i uszy, żeby posłuchać fragmentu o chrzcie Pana Jezusa. To jest Bogu niech będą dzięki.
Światło Chrystusa.
Ewangelia ze świętego Łukasza. Kiedy cały lud przystępował do chrztu, Jezus także przyjął chrzest. A gdy modlił się, otworzyło się niebo i Duch Święty zstąpił na niego w postaci cielesnej niby gołębica, a z nieba odezwał się głos: Ty jesteś mój syn umiłowany, w tobie mam upodobanie.
W Tobie mam upodobanie. Słuchajcie, są takie wyrazy w Ewangelii, których się ciągle uczymy, zwłaszcza dzieci. Janku, bardzo Ci dziękuję. I pomyślcie teraz o swoich rodzicach i rodzicach chrzestnych, bo w tej tajemnicy chrztu Pana Jezusa pomodlimy się właśnie za naszych rodziców i za rodziców chrzestnych.
W imię Ojca
i Syna, i
Ducha Świętego. Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami I błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu,
przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Jak dobrze jest pomodlić się za swoich rodziców i za rodziców chrzestnych. I jak zawsze w naszych odcinkach różańcowych teraz piosenka. Tę piosenkę wybrała rodzina, która nas gości. Duchu Święty, pomóż mi. Zaśpiewajcie razem z nami. Ciocia Nadia Wam wyświetla tekst. Śpiewamy razem, modlimy się do Ducha Świętego. Raz, dwa, trzy, cztery.
Duchu Święty, pomóż mi, ja zawsze wierzę Ci. Ty mnie strzeżesz o każdej porze, ja wiem, że Ty mi pomożesz. Duchu Święty, pomóż mi, ja zawsze wierzę Ci. Ty mnie strzeżesz o każdej porze, ja wiem, że Ty mi pomożesz. Nawet gdy jest mi źle, ja to czuję i wiem, że Ty wzmocnisz mnie. Nawet gdy burza trwa, Twoja miłość moc ma, by podnieść serce me.
Zapraszam do teledysku Najpiękniejsza z kobiet.
Bardzo Was zapraszamy i machamy do Was. Miejcie piękny dzień. Pa, pa. Do zobaczenia. Przyczepiamy dzisiaj piękną, pierwszą tajemnicę, którą właśnie odmówiliśmy, chrzest Pana Jezusa. Jak to dobrze, że pomodliliśmy się dzisiaj za naszych chrzestnych i za rodziców. Do zobaczenia.